Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie Państwa witam na konferencji prasowej po spotkaniu pani premier Beaty Szydło z panią premier Wielkiej Brytanii Theresą May. To jej pierwsza wizyta w Polsce, bardzo serdecznie witamy. Jako pierwsza głos zabierze pani premier Rzeczypospolitej Polskiej.
Chciałam bardzo serdecznie jeszcze raz powitać panią premier w Polsce, w Warszawie. Jeszcze raz składam serdeczne gratulacje z powodu objęcia funkcji przez panią premier. Cieszę się też, że pani premier jest dzisiaj w Warszawie. Wcześniej była w Bratysławie. Bratysława jest w tej chwili stolicą, która przewodzi w Unii Europejskiej. Warszawa jest stolicą, która przewodzi w Grupie Wyszehradzkiej, więc to są naprawdę dzisiaj ważne wizyty. Bardzo cieszę się i dziękuję, że pani premier gości dzisiaj w Polsce. Odbyłyśmy bardzo dobrą rozmowę. Rozmawiałyśmy o tym, co jest w tej chwili najistotniejsze dla obu naszych państw. Przede wszystkim o naszej wspólnej współpracy bilateralnej. I z satysfakcją chcę Państwa poinformować, że podjęłyśmy decyzję o tym, ażeby rozpocząć formalnie konsultacje międzyresortowe. Warunki i termin tych konsultacji zostanie uzgodniony, ale dla, mogę powiedzieć z satysfakcją, że to zobowiązanie, ta deklaracja, którą złożył jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku w grudniu pan premier David Cameron, zaproponował, żeby takie konsultacje pomiędzy polskim i brytyjskim rządem by odbywały się, będą realizowane. To jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o naszą wspólną współpracę. Polska z wielką satysfakcją stwierdza, że Wielka Brytania jest naszym partnerem strategicznym, jest bardzo ważnym partnerem Polski teraz i będzie również ważnym partnerem Polski w przyszłości. Łączą nas relacje gospodarcze, relacje handlowe, ale łączą nas również ważne kwestie bezpieczeństwa. Na niedawno zakończonym szczycie NATO w Warszawie zostały podjęte ważne decyzje dotyczące wzmocnienia wschodniej flanki. Wielka Brytania będzie tutaj bardzo aktywnie w to wzmocnienie zaangażowana jako państwo ramowe dla Estonii. To wszystko pokazuje, że relacje i stosunki, wspólne nasze projekty, które chcemy realizować, są dla Polski niezwykle istotne i te relacje, które będziemy budowali również w następnych latach, będą nastawione z naszej strony na silne pogłębianie wzajemnej współpracy.
Rozmawiałyśmy o kwestiach, które dotyczą kwest- bez, spraw bezpieczeństwa, ale również i polityki zagranicznej. Ustaliłyśmy, że będziemy już przed najbliższym szczytem Unii Europejskiej konsultować się, jeżeli chodzi o politykę wschodnią i inne tematy, które będą na tym szczycie poruszane. Mamy podobne, a właściwie tożsame stanowisko, jeżeli chodzi o politykę migracyjną i również politykę właśnie, jeżeli chodzi o politykę wschodnią, która jest w tej chwili realizowana w Unii Europejskiej. To ważne, dlatego że mimo zmieniającej się sytuacji politycznej dla Polski stanowisko Wielkiej Brytanii i wsparcie i nasze takie samo zdanie w tych kwestiach jest niezwykle istotne. Oczywiście, szanowni państwo, no, trudno było nie rozmawiać o temacie, który w tej chwili porusza wiele dyskusji w Europie, również i w Polsce, w kwestiach Brexitu. Polska szanuje decyzję, suwerenną decyzję narodu brytyjskiego. Nie będziemy stawiali żadnych warunków, jeżeli chodzi o termin rozpoczęcia przez Wielką Brytanię, rozpoczęcia formalnego wyjścia z Unii Europejskiej. Uważamy, że to jest suwerenna decyzja Wielkiej Brytanii. Potrzebny jest czas również i Unii Europejskiej, która też potrzebuje czasu na to, ażeby do tego procesu się przygotować. Ważne jest również, ażeby zostały wyciągnięte wnioski z referendum brytyjskiego. Wnioski, które powinna wyciągnąć Unia Europejska, bo jednak to nie jest tak, że decyzja Wielkiej Brytanii była bez przyczyny. I trzeba zastanowić się w Unii Europejskiej, co się stało takiego, że tak ważne państwo, tak duża gospodarka zdecydowała się opuścić Unię Europejską. Unia Europejska musi podjąć temat koniecznych reform, musi podjąć temat koniecznych zmian, które powinna przeprowadzić, żeby stała się instytucją silniejszą, lepiej zarządzaną i przede wszystkim spełniającą oczekiwania Europejczyków. I Polska będzie bardzo aktywnie w tym procesie uczestniczyła. Rozmawialiśmy również o sytuacji polskich obywateli, którzy mieszkają w tej chwili w Wielkiej Brytanii i tam pracują. I mogę stwierdzić, że jest pełna deklaracja ze strony pani premier, że w tej chwili sytuacja obywateli polskich nie ulegnie zmianie. Dopóki Wielka Brytania pozostaje w Unii Europejskiej, nic się nie zmienia. Natomiast w czasie po opuszczeniu Unii Europejskiej będzie to polegało na zasadzie wzajemności, czyli sytuacja obywateli Unii Europejskiej będzie w Wielkiej Brytanii dokładnie taka sama jak obywateli brytyjskich w Unii Europejskiej.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję pani premier za przybycie do Warszawy. To była dobra rozmowa. Mam nadzieję, że rozmowa pierwsza, ale rozpoczynająca naszą jeszcze ściślejszą współpracę.
Bardzo serdecznie dziękujemy pani premier. Madam, Madam Prime Minister, I would like to ask you to make your statement.
Thank you, uh, thank you very much, and I'm delighted to be here in Warsaw today in what is a momentous week with the visit of Pope Francis and the celebration of World Youth Day.
Dziś mogłam odwiedzić Warszawę. Jest to rzeczywiście bardzo istotny tydzień, tydzień, w którym odbywa się wizyta papieża Franciszka oraz odbywają się święta Dni Młodzieży.
But I wanted to come here early on to tell you, Beata, and the people of Poland, that Britain attaches a huge importance to the relationship between our two countries.
Chciałam przyjechać do Polski jak najwcześniej, aby tobie, Beato, i obywatelom Polski powiedzieć, jak wielką wagę Wielka Brytania przywiązuje do relacji pomiędzy naszymi krajami.
It is a partnership that goes back a long way. We will never forget the Polish pilots who braved the skies alongside us in World War Two to stand up for freedom and democracy across Europe.
Nasze partnerstwo ma bardzo długą historię. Nigdy nie zapomnimy o polskich pilotach, którzy bronili nieba u boku brytyjskich pilotów, walcząc o wolność i demokrację w Europie.
And it is a partnership that will endure long after the United Kingdom has left the European Union.
Nasze partnerstwo trwać będzie długo po tym, jak Wielka Brytania opuści Unię Europejską.
Indeed, today we have discussed how we can continue to deepen our cooperation, following on from the agreement late last year to work more closely together.
Dziś rozmawiałyśmy o tym, jak możemy pogłębiać naszą współpracę w oparciu o porozumienie z końca zeszłego roku dotyczące jak najbliższej naszej współpracy.
Uh, let me say a few words on Brexit, on that bilateral relationship and our security and defence cooperation.
A teraz słów kilka na temat Brexitu, bilateralnych relacji oraz współpracy w dziedzinie bezpieczeństwa i obronności.
First, we've discussed how we make a success of Brexit and work together to maximise the opportunities for both our countries.
Mówiliśmy o tym, w jaki sposób sprawić, aby Brexit zakończył się sukcesem i aby oba nasze kraje wyciągnęły z niego jak największe korzyści.
The U K and the E U need to take time to work out our objectives for the negotiations on the U K's departure and the future relationship.
Wielka Brytania i Unia Europejska potrzebują czasu, aby określić swoje cele i przeprowadzić negocjacje, a także określić przyszłe relacje pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską.
As Prime Minister, I will seek to address the concerns of the British people about free movement, while recognising the importance of a close economic relationship between the U K and the E U.
Jako premier muszę rozwiązać i rozwiać wszystkie wątpliwości Brytyjczyków dotyczące swobodnego przemieszczania się, ale zdaję sobie sprawę z tego, jak ważne są relacje gospodarcze.
Of course, there will be different interests and complex issues to resolve, but I firmly believe that if we approach this in a constructive and positive spirit, then we can pave the way for a calm and orderly departure.
Jestem przekonana, że mimo tego, iż pojawią się różne interesy i trudne problemy, będziemy w stanie problemy te rozwiązać w sposób konstruktywny i w pozytywnym duchu.
And in that context, I want to be clear that Poles living in the U K continue to be welcome, and we value the contribution they make to our country.
Chciałam również powiedzieć wyraźnie, że Polacy mieszkający w Wielkiej Brytanii nadal są bardzo mile widziani, a my doceniamy ich wkład w rozwój naszego kraju.
We condemned the shameful and despicable attacks against Polish communities and others in the wake of the referendum result.
Potępiamy oburzające ataki przeciw społecznościom polskim w, po referendum.
Hate crime of any kind directed against any community, race or religion has absolutely no place in British society.
Przestępstwa oparte o nienawiść przeciwko wszelkim społecznościom, rasom czy też religiom nie mają miejsca w brytyjskiej społeczności.
I understand that Poles currently living in the U K want to know whether they will retain their rights once the U K leaves the E U.
Rozumiem, że Polacy mieszkający w Wielkiej Brytanii chcą utrzymać swoje prawa nabyte po opuszczeniu Wielkiej Bryta- przez Wielką Brytanię Unii Europejskiej.
I want and expect to be able to guarantee their rights in the U K. The only circumstances in which that would not be possible would be if the rights of British citizens living across the E U were not guaranteed.
Chciałabym móc zagwarantować te prawa. Nie byłoby to możliwe tylko w jednym wypadku, gdyby brytyjscy obywatele mieszkający w państwach Unii Europejskiej nie mogliby liczyć na poszanowanie swoich praw.
As I've said, the U K's exit from the E U should not weaken our relationship with Poland. Indeed, we should strengthen it. Last year, the U K was Poland's second largest trading partner, and U K exports to Poland were worth more than three billion pounds.
Tak jak powiedziałam, wyjście przez Wielką Brytanię z Unii Europejskiej nie powinno osłabić naszych relacji, powinny je wzmocnić.
W zeszłym roku Polska była drugim największym partnerem handlowym Wielkiej Brytanii, a nasz eksport do Polski to ponad trzy miliardy funtów.
We should keep up our broader cooperation on science, innovation and energy. And as the Prime Minister has said, we have agreed today that we will press ahead with annual bilateral summits to drive forward our relationship, and I have offered to host the first of those in the U K.
Powinniśmy kontynuować rozszerzać naszą współpracę, jeśli chodzi o naukę, innowacje i energetykę. Mówiliśmy o tym z panią premier, że będziemy co roku odbywać konsultacje międzyrządowe, a ja zaproponowałam, aby pierwsze konsultacje odbyły się w Wielkiej Brytanii.
Cooperation on security and defence is one of the most important areas of our growing strategic relationship. Britain and Poland are leading players in NATO, and we both meet the commitment to spend two percent of our G D P on defence.
Nasze strategiczne partnerstwo jest również bardzo istotne, jeśli chodzi o kwestie obronności i bezpieczeństwa. Wielka Brytania i Polska są wiodącymi graczami na forum NATO i spełniamy nasze zobowiązania, jeśli chodzi o wydatkowanie dwóch procent P K B na obronność.
The United Kingdom will always stand by its NATO obligations, including ensuring the security and safety of Poland. Only this month at the NATO summit here in Warsaw, the U K committed to increasing the number of troops present along NATO's eastern flank with the deployment of an infantry company here to Poland.
Wielka Brytania pozostanie u boku swoich partnerów z NATO, będzie wypełniała swoje zobowiązania. W tym miesiącu podczas szczytu NATO w Warszawie Wielka Brytania zobowiązała się do zwiększenia ilości żołnierzy obecnych na wschodniej flance sojuszu.
And we are also working closely together to fight wider threats to global security.
Współpracujemy również blisko ze sobą, jeśli chodzi o walkę z szerszymi zagrożeniami, jeśli chodzi o bezpieczeństwo globalne.
Poland has played a leading role in international efforts to secure peace and stability from Afghanistan to Ukraine.
Polska odegrała wiodącą rolę, jeśli chodzi o międzynarodowe wysiłki na rzecz pokoju i stabilności od Afganistanu do Ukrainy.
And in the face of the ongoing terrorist attacks in Europe, it is vital that countries like the U K and Poland continue to counter Daesh in Iraq and Syria.
W obliczu ataków terrorystycznych bardzo ważne jest to, aby Wielka Brytania i Polska kontynuowały walkę przeciw państwu islamskiemu w Iraku i w Syrii.
Working together is the best way to protect our way of life and our shared values from those who are intent on destroying them.
Musimy działać wspólnie, aby zwalczyć tych, którzy chcą zniszczyć nasze wartości.
So to conclude, Britain will continue to stand by our European partners and stand tall in the world.
Podsumowując, Wielka Brytania nadal będzie stała u boku naszych europejskich partnerów i będzie chciała odgrywać ważną rolę na świecie.
Leaving the E U presents an opportunity to strengthen our relations with countries around the world, and that is firmly what I intend to do.
Opuszczenie Unii Europejskiej jest szansą na wzmocnienie relacji z państwami na całym świecie.
And I'm looking forward to developing the strongest possible relationship with Poland, to working with you to make Brexit a success, and to safeguarding the security of all our people.
I taki właśnie jest mój plan. Liczę na rozwijanie jak najsilniejszych i najbliższych relacji z Polski.
Thank you.
Chcemy, aby Brexit zakończył się sukcesem i chcemy zapewnić bezpieczeństwo obywateli.
Thank you very much for the statement, and uh, let's go to the questions. Uh, one question for, from Polish side, please, and one question from British, British side.
Teraz pytania.
Let's start from Polish.
Jedno pytanie ze strony prasy polskiej, jedno ze strony brytyjskiej. Prasa polska.
Magdalena Cedro, Polska Agencja Prasowa. Dzień dobry. Chciałabym wybiec nieco w przyszłość i zapytać o przyszłe relacje Wielkiej Brytanii ze wspólnotą już po Brexicie. Według brytyjskiego dziennika Guardian pojawiła się już na stole rozmów dzisiaj propozycja, by Wielka Brytania zachowała dostęp do wspólnego rynku z jednoczesnym ograniczeniem swobody przepływu osób nawet do siedmiu lat. Podobny hamulec bezpieczeństwa był wynegocjowany niedawno przez Wielką Brytanię ze wspólnotą. Czy dzisiaj taka propozycja pojawiła się podczas rozmów i czy byłaby akceptowalna? Dziękuję.
Tak jak wcześniej wspomniałam, Wielka Brytania jeszcze nie rozpoczęła formalnie procesu wyjścia z Unii Europejskiej. Kiedy to nastąpi, będziemy zapewne rozmawiali o konkretnych propozycjach. Na pewno dla Polski ważne jest to, ażeby stosunki pomiędzy Wielką Brytanią a Polską, stosunki bilateralne pozostały jak najściślejsze i tak jak wspomniała pani premier May, umówiłyśmy się na to, że te bardzo dobre relacje pomiędzy naszymi państwami będziemy jeszcze pogłębiać.
Zależy nam na tym, żeby Wielka Brytania była polskim strategicznym partnerem, jeżeli chodzi o gospodarkę, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, ale również wiemy doskonale o tym, że w Wielkiej Brytanii żyje w tej chwili bardzo wielu polskich obywateli, którzy będą chcieli tam pewnie w dużej części pozostać. I naszą rolą, rolą polskiego rządu i rolą rządu brytyjskiego będzie wynegocjowanie takich warunków i próba ułożenia naszych wspólnych przyszłych relacji w taki sposób, ażeby właśnie prawa obywateli polskich w Wielkiej Brytanii i obywateli brytyjskich w Unii Europejskiej zostały zachowane. To jest temat, który przed nami. Dzisiaj rozmawiamy przede wszystkim o tym, że łączy nas wiele relacji bilateralnych, ale też nie ulega dla mnie wątpliwości, że po opuszczeniu przez Wielką Brytanię Unii Europejskiej, Unia Europejska powinna mieć jak najściślejsze związki z Wielką Brytanią. Wielka Brytania pozostaje w Europie i Unia Europejska potrzebuje Wielkiej Brytanii, tak jak i Wielka Brytania potrzebuje Unii Europejskiej. I to jest rola polityków, byśmy w tej chwili potrafili ułożyć te relacje w taki sposób, by rzeczywiście wzajemne stosunki pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską pozostały jak najlepsze i jak najściślejsze. Ja chcę też jeszcze podkreślić to, o czym mówiłam też na wstępie, że Unia Europejska musi również odrobić wielką lekcję z referendum brytyjskiego i przeprowadzić stosowne i oczekiwane przez Europejczyków reformy. Bo jeżeli tego nie podejmie, nie podejmie tego tematu, jeżeli nie wyciągnie wniosków, to być może i w tych negocjacjach pomiędzy Wielką Brytanią i Unią Europejską będzie nam po prostu trudniej znaleźć wiele wspólnych punktów. Dzisiaj Wielka Brytania jest nadal członkiem Unii Europejskiej i jako członek Unii Europejskiej zachowuje zarówno swoje prawa, jak i obowiązki. Dopóki nie nastąpi formalne opuszczenie przez Wielką Brytanię Unii Europejskiej, nic się nie zmienia.
If I could just reiterate uh, what the Prime Minister has just said, when the U, as long, for as long as the U K is a member of the European Union, we will respect the rights and obligations of membership of the European Union.
Mogę, chciałam przychylić się do tego, co powiedziała pani premier. Wielka Brytania pozostaje członkiem Unii Europejskiej i do tego czasu będziemy szanowali wszystkie nasze obowiązki i korzystali z naszych praw.
Uh, there was a very clear message from the British people in the Brexit vote that uh, they want us to uh, ensure that we can have some control on the movement of people from the E U into the U K in future, uh, but we also want to get the right deal on trade in goods and services.
W wyniku referendum obywatele powiedzieli wyraźnie o tym, że chcą mieć jakąś kontrolę, jeśli chodzi o swobodny przepływ ludzi na terytorium Wielkiej Brytanii w przyszłości. Chcemy również uzyskać korzystne porozumienie, jeśli chodzi o obrót towarami i usługami, a zatem teraz nadszedł czas na budowanie jakże ważnych relacji pomiędzy państwami członkowskimi Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii.
And that is economic ties between the United Kingdom and the E U and member states within the European Union are important. But uh, we're not looking at a particular model that already exists. We're looking to ensure that we develop the deal that is right for the United Kingdom, and I believe also that will be a deal that will be right for the European Union.
Nie chcemy skorzystać z żadnego z istniejących obecnie modeli. Chcemy wynegocjować takie porozumienie, które będzie korzystne zarówno dla Wielkiej Brytanii oraz dla Unii Europejskiej.
Uh, Tom Burridge, B B C News. Uh, Prime Minister May, Poland has clearly benefited hugely from the fact that Polish people have been able to work and live in Britain.
B B C News. Zwracam się do pani premier May. Polska z całą pewnością skorzystała bardzo mocno z tego, że polscy obywatele mogli przyjechać do Wielkiej Brytanii i pracować w Wielkiej Brytanii.
Given the fact that you've indicated that you want to restrict the number of Polish people coming to Britain in the future, how will you convince your counterparts here in Poland that that will not incur a significant economic cost for Britain?
Zważywszy na to, że chcecie państwo ograniczyć ilość osób przyjeżdżających z Polski do Wielkiej Brytanii w przyszłości, jak to będziecie państwo w stanie przekonać do tego rząd Polski w taki sposób, aby nie było to znaczącym kosztem dla Wielkiej Brytanii?
And if I may, there was a lot of um, debate over immigration during the Brexit campaign. Do you believe that Polish people have made a positive contribution to our country?
I czy pani premier uważa rzeczywiście, że Polacy przyczynili się w sposób znaczący do rozwoju Wielkiej Brytanii?
And Prime Minister Szydło, if I may, um, what do you think the implications are of Brexit for Poland, not only for Polish nationals living in Britain, but also for the Polish-British relationship, which has been so close on issues like Ukraine and the general vision for the European Union?
Odnoszę się tutaj do pewnych haseł, które pojawiały się przed referendum. A teraz zwracam się do pani premier. I czy nie tylko dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii, ale dla relacji pomiędzy Polską a Wielką Brytanią, czy coś się zmienia, chociażby jeśli chodzi o
Thank you very much.
First of all, if I may, uh, yes, as I indicated in my remarks earlier, we value the contribution that has been made to the United Kingdom from Polish citizens who have come to live and work in the U K.
kwestie związane z Ukrainą? Jeśli mogę, tak jak wcześniej wspomniałam podczas mojej wypowiedzi, bardzo cenimy sobie wkład polskich obywateli w rozwój Wielkiej Brytanii.
Uh, while we're members of the E U, uh, there will be no change for those Polish citizens.
Podczas gdy Wielka Brytania pozostaje członkiem Unii Europejskiej, nie nastąpią żadne zmiany.
As I said, we respect the rights and obligations of membership of the European Union.
Szanujemy wszystkie obowiązki wypływające z członkostwa w Unii Europejskiej.
Uh, but, and I fully expect and intend uh, to be able to guarantee the rights of Polish citizens when we leave the E U.
Całkowicie oczekuję i mam nadzieję, że uda mi się zagwarantować poszanowanie praw polskich obywateli również po wyjściu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, ale oczywiście muszę tutaj powiedzieć, że bardzo ważne dla nas jest również to, aby chronione były prawa obywateli brytyjskich mieszkających na terytorium innych państw członkowskich Unii Europejskiej.
But, uh, as I said earlier, it is important, of course, that uh, we see the rights of the British citizens who are living in other member states in the European Union also being respected. As the uh, Prime Minister referred to, there is a reciprocity in this, uh, in this matter.
Tak jak pani premier słusznie wspomniała, tutaj obowiązuje zasada wzajemności.
Uh, as regards the future, it is a very clear message that has come from the vote of the British people that they uh, don't want free movement to continue in the way that it has been in the past, that they do want some control in relation to, uh, to free movement.
Jeśli zaś chodzi o przyszłość, mamy bardzo jasne przesłanie, jasny wynik referendum. Brytyjczycy powiedzieli wyraźnie, że nie chcą, aby swobodny przepływ osób był kontynuowany w dokładnie taki sam sposób, jak było to w przeszłości.
That, of course, will be one of the issues that we will be looking at in the negotiations that we, uh, that we take forward.
Chcą, aby pojawiły się jakieś ograniczenia, jeśli chodzi o swobodny przepływ osób i to będzie jeden z przedmiotów negocjacji, które podejmiemy z Unią Europejską.
As I say, we recognise the contribution that Polish citizens have made to the U K and continue to make uh, as uh, they continue to live in the U K.
Tak jak powiedziałam, doceniamy wkład polskich obywateli w rozwój Wielkiej Brytanii i liczymy na to, że pozostaną oni w Wielkiej Brytanii, będą tam mieszkać i pracować.
Przychylam się do opinii pani premier, która stwierdziła, że obywatele polscy, pracując w Wielkiej Brytanii, włożyli ogromny wkład również w rozwój Wielkiej Brytanii, bo pracowali na wzrost P K B brytyjskiego. Więc na pewno ułożenie wzajemnych relacji pomiędzy Unią Europejską a Wielką Brytanią w przyszłości dotyczącej swobodnego przepływu osób jest niezmiernie istotne i jest to zapewne najważniejszy punkt negocjacji, które będą pomiędzy obiema stronami. Nie będzie on oczywiście też łatwy, ale sądzę, że dla, zarówno dla Wielkiej Brytanii, jak dla, i dla Unii Europejskiej Bardzo ważne jest to, ażeby właśnie ten punkt, jedna z naczelnych czterech swobód, które budują wspólny rynek, żeby zostały zachowane. My mówimy o czterech swobodach, które są istotą w tej chwili gospodarki Unii Europejskiej. Chcemy je zachować. Natomiast w tej chwili partnerzy muszą znaleźć oczywiście ten kompromis tak długo oczekiwany. I to jest zadanie, które stoi przed politykami. Dla mnie najistotniejsze jest też to, ażeby w tych porozumieniach, które będziemy dyskutowali w szukaniu kompromisu, żeby politycy dostrzegali przede wszystkim i słuchali, czego oczekują Europejczycy. My musimy wreszcie zacząć wyciągać wnioski z tego, czego oczekują obywatele, o czym mówią, trzeba słuchać i trzeba wyciągać z tego odpowiednie wnioski, żeby poprawiać to, co jest konieczne do poprawienia, żeby Unia Europejska mogła być silniejsza, mogła się rozwijać, żeby relacje pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską w przyszłości były jak najlepsze. Natomiast z satysfakcją mogę powiedzieć, że zarówno jeżeli chodzi o politykę wschodnią, relacje dotyczące Ukrainy, jak i bezpieczeństwa, walki z terroryzmem, politykę migracyjną, nasze stanowisko jest tożsame. Wielka Brytania widzi te kwestie dokładnie w taki sam sposób, jak i Polska. Przed nami jesienny szczyt europejski, na którym będzie dyskusja na temat, przynajmniej jest planowana dyskusja na temat Partnerstwa Wschodniego i tak jak już wcześniej wspomniałam, umówiłyśmy się z panią premier na wcześniejsze konsultacje pomiędzy nami przed wyjazdem na szczyt. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy pani premier za tą wypowiedź. I na tej wypowiedzi, szanowni państwo, kończymy konferencję prasową wieńczącą pierwszą wizytę pani premier Wielkiej Brytanii Theresy May w Polsce. Bardzo serdecznie dziękujemy za pytania, dziękujemy naszym gościom, dziękujemy gospodarzowi miejsca. Do zobaczenia.